Dzień dobry, witam serdecznie. Ja się nazywam Jarek Wasilewski, witam na moim kanale Rozkminy Pastora Terapeuty. To tutaj właśnie na tym kanale znajdziecie Państwo treści dotyczące obszaru, jakim jest uzależnienie, uzależnienie od substancji psychoaktywnych, ale także od zachowań, na przykład od hazardu, czy od gier komputerowych, czy od internetu. Dzielę się swoim doświadczeniem, długoletnim doświadczeniem w pracy z osobami uzależnionymi i staram się, żeby te rzeczy, które tutaj mówię, miały jak najbardziej praktyczny charakter. A dzisiaj o czymś niezbyt przyjemnym, ale czymś o rzeczy, która spotyka wszystkie osoby borykające się z uzależnieniem. Szczególnie tutaj mówimy o uzależnieniu od substancji psychoaktywnych. Dzisiaj pomówimy o zespole abstynencyjnym. Zapraszam serdecznie. Dla jednych kac, dla innych skręt, dla jeszcze innych bardziej fachowo zespół abstynencyjny. Niektórzy ten stan nazywają też tylko po prostu jestem na głodzie, głodami. Wszystko zależy od substancji. Dzisiaj pomówimy właśnie o fachowo nazwanym stanie, jakim jest zespół abstynencyjny. Kiedy osoby uzależnione od substancji odstawiają tą substancję, na przykład osoba uzależniona od alkoholu pijąca ciągiem, a więc pijąca od dłuższego czasu, odstawia alkohol lub drastycznie zmniejsza dawki spożywanego alkoholu, naraża się na nieprzyjemne stany. Jest to stan związany właśnie z odstawieniem i nazywamy go dość popularnie, powszechnie zespołem abstynencyjnym, a więc jest to zespół objawów, które towarzyszą odstawieniu substancji. Objawy mają charakter somatyczny, mają też charakter psychiczny, też dotykają tego obszaru życia społecznego. I to cierpienie, które pojawia się, gdy osoba uzależniona przestaje pić, przestaje zażywać narkotyk, nazywamy zespołem abstynencyjnym. Ono, tak jak powiedziałem, ma charakter fizyczny, psychiczny i społeczny. To cierpienie, ten dyskomfort spowodowany jest częściowo przez zaburzenia fizyczne i zapotrzebowanie organizmu na substancję, która przez wiele dni, tygodni była dostarczana do organizmu. Nagle następuje tak zwany szok związany z odstawieniem. Pomimo tego, że substancja jest trucizną dla organizmu, przez dłuższe zażywanie organizm się przystosowuje do tej substancji, w jakiś sposób następuje takie toksyczne przyzwyczajenie, zależność. No i później po odstawieniu występują te wszystkie objawy. One mają charakter fizyczny. Tak jak mówiłem, wynika to także z psychicznej reakcji na utratę podstawowego sposobu radzenia sobie z życiem. To jest zażywanie uzależniającego środka. Cierpienie to ma także charakter społeczny i wynika z nagłego porzucenia stylu życia skoncentrowanego na uzależnieniu. Jak to wygląda, jeżeli chodzi o przebieg zespołu abstynencyjnego, to wszystko zależy od substancji. Na przykład przy uzależnieniu od opioidów, na przykład od heroiny, no to ten zespół abstynencyjny, ten aspekt fizyczny będzie bardzo silny. Przy uzależnieniu od amfetaminy czy marihuany te psychiczne stany znowu mają też duże znaczenie. Przy uzależnieniu od alkoholu fizyczne, psychiczne, to cierpienie jest doskwierające w równym stopniu, myślę, pacjentom. Zgłaszają dyskomfort w tych wszystkich obszarach. I tak jak przy uzależnieniu od opioidów, to mogą być właśnie dreszcze, to może być bezsenność, to mogą być nudności, to może być gęsia skórka, jadłowstręt, światłowstręt, rozwolnienia, więc cały organizm jest zbuntowany. Przy alkoholu również występują na przykład nudności, wymioty, podwyższenie ciśnienia krwi, bóle, zawroty głowy, problemy ze snem, bezsenność lub koszmary, drżenie rąk i powiek, nadpobudliwość psychoruchowa, ale także obniżenie nastroju. Tutaj w tym obszarze psychicznym obniżenie nastroju, takie stany depresyjne. I to jest taki zespół abstynencyjny też przy skrajnych przypadkach, przy długotrwałym zażywaniu substancji, ten zespół abstynencyjny może być powikłany. Ja już spotkałem się w swoim życiu z przypadkami właśnie różnych psychoz, takiego tak zwanego delirium. Te pierwsze 72 godziny są dosyć trudne po odstawieniu. Dlaczego ja to mówię? Mówię to dlatego też, żeby osoby, które zażywają, jeżeli oglądają ten program, jeżeli oglądają ten kanał, miały świadomość tego, że są pewne konsekwencje i ja zachęcam zawsze do tego, jeżeli tutaj oglądają mnie też rodziny osób uzależnionych, aby podejmować decyzje świadomie i zawsze w oparciu o wsparcie medyczne. Uważam, dzisiaj mamy dość dobrze rozbudowaną sieć detoksykacji, a więc jeżeli, nie mówię tutaj o takim piciu, że ktoś pije takim modelem weekendowym, piątek, sobota, być może ten zespół abstynencyjny nie będzie aż tak doskwierający i nie będziesz potrzebował pomocy farmakologicznej, tak, aby stanąć na nogi.
Mówią niektórzy, że to tym się różni właśnie uzależnienie od osoba uzależniona od osoby nieuzależnionej, że ta osoba nieuzależniona, kiedy przeholuje z alkoholem, na drugi dzień ma kaca, osoba uzależniona ma zespół abstynencyjny. I zachęcam właśnie do wsparcia medycznego, ale nie na własną rękę, ale zawsze do kontaktu z lekarzem. Jeżeli wychodzisz z ciągu picia czy brania, do kontaktu z punktem szpitalnym, z detoksem, z odtruciem, szereg różnych działań pomocowych, od wsparcia psychologicznego. Dzisiaj jest taka możliwość po te pierwsze dni, kiedy ten zespół abstynencyjny jest najsilniejszy, ten ostry zespół abstynencyjny to jest do 10, pierwszych 10 dni, ale tak te najpoważniejsze objawy przy odstawieniu alkoholu to jest 2-3 dni, ustępują zazwyczaj po 2-3 dniach. Oczywiście utrzymują się takie objawy jak bezsenność, jeszcze poddenerwowanie, człowiek jeszcze nie jest w dobrej kondycji, ale już jak gdyby to są te najgorsze rzeczy. I kiedy człowiek jest na detoksie, kiedy pacjent jest w szpitalu, w placówce, dostaje wsparcie farmakologiczne, w zależności od tego, od czego jest uzależniony, lekarze już dobrze wiedzą, jak postawić pacjenta na nogi, kroplówki wzmacniające, sole, minerały, glukoza. Niektórzy robią taki detoks w domu. W przypadku osób, które chronicznie właśnie nadużywały alkoholu, nie doprowadzając do wytrzeźwienia, zespół odstawienny może mieć znacznie poważniejsze, niebezpieczne nawet dla życia objawy. Niektóre symptomy takie typowe dla przebiegu niepowikłanego, czyli to, o czym mówiłem, powikłana forma zespołu charakteryzuje się też wystąpieniem groźnych komplikacji, na przykład padaczki alkoholowej czy delirium tremens. I te fizyczne objawy zespołu abstynencyjnego, one występują w dwóch fazach. Pierwszą nazywamy właśnie ostrym zespołem abstynencyjnym i trwa od 3 do 10 dni. Kiedyś sądzono, że cierpienie związane z odstawieniem alkoholu czy narkotyków mija po kilku dniach, jednakże dzisiejsze badania pokazują, że zespół abstynencyjny jest procesem długofalowym i może się utrzymywać nawet przez miesiące, a nawet lata w trakcie abstynencji. Ten długotrwały proces nazywamy przewlekłym zespołem abstynencyjnym i o tym może trochę powiem w innym odcinku. Zespół abstynencyjny, a więc te wszystkie nieprzyjemne objawy, które przeżywa pacjent po odstawieniu alkoholu czy narkotyku, one są wielkim hamulcem w głowie osoby uzależnionej do tego, aby zrobić coś ze sobą, aby przerwać ten proces brania i zacząć trzeźwienie. <clears throat> A więc właściwe podejście tutaj w tym momencie i złagodzenie tych objawów, ono zdecydowanie pomoże. Jeżeli jesteś osobą uzależnioną od heroiny, to Ten głód po odstawieniu substancji jest bardzo silny i ten lęk może Cię paraliżować i pchać Cię do kolejnego wzięcia, do kolejnej działki, ponieważ ból psychiczny, fizyczny jest bardzo silny. Ale kiedy trafisz na oddział, kiedy trafisz do szpitala, kiedy trafisz na detoks, a lekarze zadbają o to, abyś dostał odpowiednie substancje, abyś dostał medykamenty, abyś dostał odpowiednie leki, które zminimalizują ten dyskomfort i pomogą Ci powoli, później zmniejszając dawki tych leków, doprowadzą Cię do takiego stanu, w którym będziesz mógł normalnie funkcjonować. A więc ja zachęcam do tego. Te wszystkie próby odstawiania, takie domowe właśnie, one kończą się właśnie często niepowodzeniami z tego powodu, że człowiek nie jest w stanie wytrzymać cierpienia. Ta metoda, która kiedyś nazywana była, to zresztą do dzisiaj jest tak nazywana, cold turkey, czyli zimny indyk, odstawianie tak na sucho totalnie. Rzeczywiście ten proces może być krótszy, ale bardzo często kończy się niepowodzeniem i złamaniem abstynencji i później już w przyszłości blokuje do kolejnych prób podjęcia trzeźwienia, do podjęcia abstynencji. A więc zachęcam do mądrego, rozsądnego podejścia i do skorzystania z wsparcia medycznego tutaj, wsparcia fachowego, z punktów detoksykacji, z porady lekarskiej, co zrobić w takim przypadku. Pomimo tych objawów zachęcam, warto, objawy są krótkotrwałe, tak jak mówiłem, 3 do 10 dni dyskomfortu, czasami ten przewlekły zespół, który utrzymuje się dłużej, ale to też nie jest na wieki i to też nie jest ciągle. Ten przewlekły zespół abstynencyjny swoje szczytowe natężenie osiąga między trzecim a szóstym miesiącem trzeźwienia, więc trzeba do tego dotrwać, już buduje się pewną jednak tężyznę psychiczną, fizyczną, że człowiek jest w stanie sobie z tym wszystkim poradzić. Zachęcam do trzeźwego stylu życia. Moi drodzy, jeśli oglądacie ten kanał, to też lajkujcie, komentujcie, zapraszam do komentarzy, do udostępniania innym. Życie na trzeźwo ma sens, jest piękne, zachęcam do takiego życia. Jeżeli obawiasz się zrobić pierwszy krok, to też skontaktuj się ze mną, postaram się dać Ci jakąś wskazówkę. Wszystkiego dobrego, pozdrawiam, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!